No dobra, ja nagrywam już, no.
Jadł. Hmm.
To ty tutaj jesz? No spoko. Ja już muszę wyprostować do tego nagrywki, tej nagrywki.
Ty nie widziałeś na koniec mojej walki, nie?
Nie, niestety nie.
Ja z tej wpiny wpiłem tabu.
Loża szyderców się robi.
Kurwa, jakbyś to widział.
Właśnie tam do dziury.
Kusisz?
Dawaj, dawaj.
Dawaj.
Pina.
Ile to jest?
Siedem, a?
E, siema.
Okej, zajebiście.
Ogólnie jest bardzo fajna, ale do trzech czwartych.
Mogę powiedzieć to samo o tym, o Houdini.
Potem, kurwa, to smutne to jest po prostu.
Houdini. Houdini, tak.
Houdini.
Dawaj.
Houdini to będzie, jak ci troszkę kurwa uciekną z palców. Skończą na ziemi przed tobą.
Ści- nie, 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 ścisk na prawo, to tak.
Masz teraz sześcian. I teraz sześcian na lewo. Tak jest.
Tak jest.
Ładnie, dawaj, dawaj.
Prosto. I wchodzisz jak w dupę.
Znowu się coś zapięło.
Dawaj, pamiętam.
No bo to ja nie wiem, bo tak dziwnie.
Jest git, jest git. Prawa noga wyżej i jebiesz to.
I pak.
Ładnie, dawaj.
Tak jest, tak jest. Dawaj, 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 dawaj. I strzelaj.
Dawaj.
Tak jest.
Tak.
Super.
I teraz pięta, no. Tak jest. I do tego chwytu na lewą.
Odpuść piętę. Odpuść piętę i ten na lewo. I wstawaj z tego.
I wypuść piętę teraz. Tak jest, trzymaj.
Trzymaj, trzymaj, pięknie.
Nice.
I na Rusa. Dawaj go.
Strzelaj tam.
Strzelaj na Rusa.
Dobrze, dobrze masz nogi, no.
Dawaj. Pak.
Tak, tak, tak jest.
Tak jest.
Super.
Przerzuć nogi, dawaj.
Na lewo, na lewo, na lewo, na lewo, lewo.
Przerzuć nogi, tak jest, no.
No, to siedzi,
Tak jest.
Pina, spokojnie, powoli.
super.
Teraz tak, ten prawy chwyt.
Teraz w lewo krawądka.
Tak jest, tak jest, tak jest. Tak jest, dawaj.
Tak jest.
I na lepszy klocek lewą. Tak jest, tak jest.
Lewa klocek.
I teraz po krzyżu. Super.
Tam wyżej są takie krawędki.
To jest tak trochę dalej, no. Musisz wyżej nogę prawą dać. Dawaj. Tak jest, dawaj.
Dawaj.
Super.
Tak jest. Dawaj tego ząbka.
Tak jest,
Dawaj.
Dawaj, dawaj.
tak jest.
Przerzuć nogi sobie, przerzuć nogi już. Tak jest.
Super.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj do końca.
Cegła, cegła, od góry.
Cegła od góry.
Dawaj, no. Super.
O kurwa, nie kopię.
No, jest tam, jest tam.
Dobra.
Dawaj spokojnie.
Zajebiście, dawaj.
I się tam wpakuj teraz.
Super.
To już jest jeden, jeden chwyt, nie, no. Jeden ruch. Nice.
Super.
No właśnie, tak to trzeba zrobić. No, i zajebiście.
Jest.
Ładnie.
Bardzo ładnie.
No to się puść.
To tak ciężko opuszczasz.